Nie wymyślimy niczego nowego. Cały czas należy gromadzić zapasy surowców strategicznych, to znaczy już teraz należy przygotowywać magazyny gazu, gromadzić węgiel, którego została na szczęście w Polsce nadwyżka ze względu na to, że mieliśmy ciepłą zimę i stworzyć zapasy, które pozwolą przejść bezpiecznie przez sezon grzewczy, ponieważ analizy Stowarzyszenia Operatorów Przesyłowych Gazu ENTSOG sugerują, że połączony efekt kilku czynników może dać znowu kryzys dostaw. Chodzi o to, że jeżeli naraz będziemy mieli bardzo srogą zimę, będą znowu problemy z dystrybucją węgla, pojawią się problemy z energetyką jądrową we Francji, która musiała zmniejszyć podaż o 1/3 przez korozję reaktorów i do tego będziemy mieli zerowe dostawy gazu z Rosji, bo przecież ten nadal jeszcze płynie przez Ukrainę i Turcję. To wszystko razem może dać nowy kryzys energetyczny, rozumiany jako kolejny szczyt cen, z którym będziemy musieli sobie radzić tak samo jak w zeszłym roku, więc nie otwieramy jeszcze szampana. Daliśmy sobie radę w sezonie grzewczym 2022-2023, ale za chwilę następny i to będzie kolejny egzamin z naszej gotowości. Dlatego politycy pokłócili się już o to, czy kryzys energetyczny nastąpił, czy nie. Przed wyborami to chyba naturalne, ale patrząc na suche dane, jeszcze nie jesteśmy po kryzysie. Ten kryzys wciąż trwa. Obrót energią i surowcami na rynku zachodnim jest przedmiotem gry giełdowej, a więc także do pewnego stopnia spekulacji. Nie stwierdzono dotąd złamania prawa, natomiast faktem jest, że inwestorzy mogą grać na to, że kryzys da im zarobić i to jest pole do działania regulatorów. Być może warto zastanowić się nad windfall tax, czyli podatkiem zalecanym przez Komisję Europejską i Międzynarodową Agencję Energii w celu ograniczenia nadmiarowych przychodów koncernów, które zarabiają na kryzysie energetycznym. To jest wielka dyskusja, która w Polsce nie zakończyła się konkluzją z tego względu, że interesy obywateli zderzyły się z interesami koncernów, interesami polityków, no i mamy pat. Polska nie wprowadziła windfall tax.